Trucks are going to kill me. On mnie oszukuje. Ja tu dostałem za darmo, ale on tutaj stanął, chce, zatrzymał się, bo chce, żebym z nim, chce, żebym z nim pojechał. I nawet mnie oszukuje, że jest za dużo kilometrów, że jest trzy razy więcej kilometrów. Taki jest Iran.
My mother and my sister.
Żeby ściągnąć turystów, to oszukują ludzi. Oni tak bardzo chcą kogoś zaprosić do domu. Thank you very much. Jest rano, jest godzina szósta. Tutaj jem śniadanie. Wyjeżdżam z Yazd i jest trochę zimno. Ale wniosek jest taki, że jak się ciepło ubiorę, to można jechać. Właśnie bardzo się z tego cieszę. Bo nie przyjechałem tutaj jeździć w niskich, w niskich temperaturach, tylko uciekać tam, gdzie jest lato, ale jest zimno i jest też fajnie. Uciekam na dół. To jest taki dziwny dzień. Pstryk, pstryk, pstryk. Dużo przemieszczania się, dużo huku samochodowego, piasek, spaliny. Nicość, pustka. Nie ma nikogo. Gdzie tu można spać? Pojawia się pytanie zaraz po godzinie czternastej.
Zobaczymy, zaraz wszystko się wyjaśni. Ile osób tam na, na mnie czeka pod tym meczetem. I am following him. Ciekawe, dokąd mnie zaprowadzi. Tego dowiemy się w następnym odcinku, albo już w tym odcinku. Not bad. Looks very good.
Sleep
Oh, here, yes?
here.
Oh, this is like five-star hotel. Like, <laughs> yes, or even better. Not yet, okay. A tutaj jestem kelnerem, podaję ludziom herbatę. Tutaj nie ma pubów, a ludzie spotykają się, żeby napić się darmowej herbaty pod rozstawionymi namiotami. W Iranie jest tak wiele gór, że większość szczytów z pewnością nigdy nie została zdobyta. Nie było tam nigdy człowieka. Moje ulubione jesienne światło to jak winnice na południu Francji. Strasznie mi się tutaj podoba, strasznie. Żeglując rowerem po irańskich drogach napotykam człowieka, który zostawia mi wizytówkę z miastem Shiraz. Wpadnij kiedyś. Po dwóch tygodniach zjawiam się we wskazanym miejscu, ale jestem przekonany, że pomyliłem adres, bo widzę budynek użyteczności publicznej albo jakieś centrum sztuki w parku. Już mam odchodzić, ale otwiera się brama, a wewnątrz znajomy na tle kosmicznej architektury o powierzchni siedmiuset metrów kwadratowych. I met this guy recently in the Indian embassy and right now he just invited me. And, do, and this is his, his, his house. Oh my god. Oh my god. I can't believe, I can't believe where I am really. So for sure in this place I will not feel cold.
Oh, please here, okay?
Hot water.
Your country, another side.
Blue.
Three carpet.
Mm-hmm.
Gone.
All is the air conditioner, T V, uh, refrigerator, our all machines here.
Mhm.
Okay.
Okay.
Okay. Indian tea.
Indian tea and what is inside?
Yeah. Yeah, this tea, sugar, ginger, ginger, ginger.
Ginger.
Yeah.
Gdy idziemy na zakupy i pyta mnie, co chcę, to odpowiadam, że wszystko co najdroższe.
You want some drink? Whiskey, whiskey?
Gdy spalam jego czajnik, nawet nie mówi przepraszam. On nie pyta, co się stało. To drobna kwota, a rozmowa rzuciłaby cień na naszą znajomość. Tutaj spływa potem woda. To jest wodospad. On używa dobrych perfum, ale relaksuje się w blokowisku, w sekretnym mieszkaniu emerytów, gdzie pali się opium. Jednak mi zrobi śniadanie. Whatever I want, yes? Dobrze. Można być bogaty i można być fajny. Możliwe. I am leaving. To the next, uh, to the next, next step will be Bandar Abbas or maybe somewhere uh, west of the Iran. I don't know yet. Merci. Mamnun, tashakor. Tu jest tak pięknie. Ta serdeczność tych ludzi jest po prostu zbyt duża, bo nie, nie można normalnie funk- funkcjonować. Bez przerwy zatrzymują się i coś mówią do mnie. Zbliża się wieczór, a ja szukam schronienia. Dostałem wskazówki, że gdzieś tam, idąc w tym kierunku, powinienem znaleźć pusty dom na plantacji. Tego wieczoru spotkam się z wieloma zwierzętami w tym szałasie, nie zdając sobie sprawy, że przebywając w środku naruszam ich terytorium.
It's summer. It's November, but it's summer. Summer and November.
I try happy for you today.
Okay.
And tomorrow, no problem.
Thank you very much. Thank you.
Thank you. See you, Farashmand.
Trochę się ich boję, bo oni mają, bo one mają dosyć ostre rogi. Jestem w jakiejś wiosce teraz górskiej. It's good to be in Iran in November. Because it's very hot. Filmuję swój cień. Ważna zasada, nie mówić o tym, co się filmuje. Pierwsza zasada filmowców. Ale ja mówię i, i filmuję. On mnie nie chce wyminąć, on mnie śledzi, może to jest terrorysta. Lachistan. Lachistani. Znowu jest lato. I am going here. Here.
Language.
Language.
The one.
Zaban. Głupie co powiem, ale te palmy po prostu jak widzę, to myślę tylko, żeby je nagrywać. Nagrywać po prostu, żeby je zostawić na zawsze.